Witam, ja jestem Frixon, a to jest 10. odcinek Głowy Pełnej Minecrafta. Tak jak mówiłem, ten odcinek będzie na nowym update'cie na 1.8 i niestety wtedy na nim jest. Dlaczego niestety? Już tłumaczyłem, nie lubię nowych update'ów. I mówię, że od razu wam od razu, że będzie się zacinać. Tak, po nowym update'cie zniszczyła mi się dziwnie skrzynka, nie wiem, będę musiał ją przestawić i mój kochany obraz, który był pamiątką z 1.7.3. Niestety, no ale trudno, na razie zostawimy to jak jest. I zaczynamy ten cały adventure. No tak, jeszcze doszła blokada na prawy przycisk myszki. Sprint. Niezbyt mi się to wszystko podoba, no ale trudno. A zresztą nie będziemy zbierać, idziemy cały ten adventure robić. Mam jakieś mięso, mam. Niestety pasek głodu jest po prostu dobijający. Nie chce mi się jakby zbierać tego jedzenia w kółko. Wtedy jedzenia używałem, kiedy tylko potrzebowałem, a nie teraz będziemy jakiś głód tutaj wymyślać. Wiosek na pewno tutaj nie znajdziemy, bo tu mamy wygenerowaną mapę już, więc wioski znajdziemy w innych miejscach, tam gdzie jeszcze nas nie było. Tak więc będziemy mieli troszkę do przejścia. Zaraz mi się kilo chyba skończy ten. No właśnie. Dlaczego ja tego żelaza wcześniej nie widziałem tutaj? To mnie tylko zastanawia. Coś tu mamy ciekawego, nic nie mamy. A tu jest jakaś kopalnia. No nie widziałem tego nawet. Ciekawe. Jeszcze jednym minusem tego update'u jest to, że na F3 już nie można podglądać ID mobów. I to jest po prostu masakra. Będę się jeszcze bardziej bał, będzie jeszcze więcej spontanicznych reakcji, nie wiem, krzyków i tym podobnych. Muszę pochodnie zrobić. No ale cóż, nie unikniemy niestety takich spontanów. Nowe oświetlenie jest nawet ładne, ale już byłem przyzwyczajony do tego starego i teraz mi to dziwnie wygląda. Tu nic nie ma. Idziemy sobie dalej. No, słyszę już pająka. Tych nowych też raczej tych pająków nie znajdziemy, tych trujących. Bo one są tylko w tych kopalniach opuszczonych. No gdzie on jest? A tam chyba.
Nic nie widzę. Woda. GTFO. No sprawdziłbym sobie na F3, gdzie on jest, no ale nie zobaczę go, no to jest po prostu porażka. A tam, idziemy. Niczego się nie boję. O, szkielet. No chodź, come on. No, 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 chodź, chodź, chodź. Ja nie gryzę, spokojnie. Jeszcze tylko Endermana jak spotkam, to będzie porażka. No i właśnie nasz bezsensowny experience, czyli doświadczenie. Do niczego nie służy, zbiera się tylko, żeby zbierać potem od nowa. Dobra, zajrzę tam jeszcze tylko na chwilę, bo nie wiem, jak ze słońcem stoimy i żeby ten odcinek nie był za długi. Teraz jeszcze głupie jest to, że zombie wydaje taki sam dźwięk jak Enderman, w zasadzie na odwrót, Enderman wydaje taki sam dźwięk jak zombie i nie wiadomo, co nas napotka tutaj, tak naprawdę. Tylko że Endermany się w kopalniach tak świecą, znaczy w ciemności tak się świecą takimi fioletowymi takimi cząsteczkami. No i właśnie, i to był albo zombie, albo Enderman, jeszcze sam tego nie wiem. Skończyły mi się pochodnie. O, idzie coś do nas. Jest to szkielet, no dobra. No to tak grupowo łażą. No dobra. Troszkę pochodni czy coś. No jak ja mam tam zejść? Teraz już nie wiem, czy to jest Spider Jockey, czy to jest pająk i obok szkielet, obok szkielet, dobra. To tam nie pójdę. Pójdziemy w stronę, gdzie słychać zombie albo Endermana. O Jezu, jak mnie ten sprint denerwuje. Zbiegnę z jakiejś skały zaraz przypadkowo i się wpakuję w jakiś tunel. To będzie wtedy słabo. Nie. Jak ja w ogóle tą kopalnię znalazłem? Jak zwykle to był spontaniczny odcinek. Wiadomo. Nigdy nic nie planuję tutaj w Minecrafcie. O, fajnie. Jeszcze lepiej. Nie, nie, nie. Ja tam nie idę. O, to bolało. Się wystraszyłem. Mówiłem, że będą spontaniczne reakcje jakby. Co? Creeper jeszcze? Nie, nie. Dobranoc. Dobranoc, bawcie się sami, ja wychodzę. Do widzenia. Idę sobie stąd. Wolę sobie budować na powierzchni. Nie lubię kopalni. Zwłaszcza samemu. W multiplayer jeszcze jest fajny w kopalniach. Jest z kim porozmawiać. Nie kill off, co ja robię. No za to zdobyliśmy żelazo.
Tylko jeszcze trzeba by jakieś mięso pozbierać. A właśnie teraz mięso z kurczaków wypada, zapomniałem. No tak, mamy takiego kurczaczka, sobie możemy go upiec, też nam dodaje życie. I też wypada wcześniej wspomniane doświadczenie z potworków takich tych, że tak powiem, normalnych, ze zwierząt. No, idę sobie upiec to mięsko, bo już mi spada życie. Znaczy głód. W zasadzie głód powinien wzrastać, nie spadać. Dziwnie to oświetlenie w domach wygląda. Nie to. I teraz jest... A, moje żelazo. Fajna rzecz jest to taka, że teraz się nam stakują jedzenia. Zobaczymy, jak działa ten cały kurczak. Ile życia dodaje przede wszystkim. Tylko że... Nie, nie sprawdzimy teraz tego. Farma mi troszkę zarosła. Sobie zasadzimy. Dobra. Pójdę do tego jeszcze domu mojego. Zobaczę, co z tym skrzynką mogę zrobić. O, naprawiła się. A to ciekawe. No tak, teraz się otwierają. Niby bajer fajny. Nie jestem przyzwyczajony. Obraz się dalej nie naprawił. Spróbuję go. Te mniejsze się stawiają. Z kolei już właśnie sprawdzałem, tak bez nagrywania. Te małe się postawią, te obrazki, a te w rozmiarze 2 na 2 nie chcą się postawić. No właśnie, jak widzicie. No dobra, zostawimy, to jest pamiątka, którą nam zniszczyli. Jeszcze skrzynki też takie małe, dziwne są trochę. Piecyk sobie tutaj mogę postawić już w tym domu. Tak w zasadzie. Co ja zrobiłem? Dobra. No już się ściemnia niestety, no ale trudno. Krótki taki odcinek. Długo nic nie dodawałem, miałem bardzo dawno dodać ten odcinek, ale się okazało, że update'u nie było, był później. Jeszcze byłem chory, w zasadzie nadal jestem. Tak, animacja jedzenia, fajnie. Podniecające, naprawdę. I odcinka po prostu nie było, bo nie miałem kiedy go zrobić. Zaczęliśmy też z owocowym nową serię, którą nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Dodaliśmy jeden odcinek na razie, drugi już prawdopodobnie wkrótce. No dobra, niech się żelazo tutaj robi. Animację jedzenia widzieliście. Jest to bezsensowne. Teraz przy ataku nie da się trzymać przycisku myszki. Widzicie, trzymając sobie przycisk, on robi tylko jeden cios. Jest to bardzo bez sensu. No ale trudno. Niestety. To już jest update 1.8.1, bo już była poprawka. Crashowała się gra przy trzymaniu shifta w ekwipunku, gdy się chciało przenieść przedmiot na najbliższą kratkę. Właśnie jak się przyciśnie się, na przykład zrobię sobie to miejsce wolne, przytrzymam shift, wcisnę na te strzały, to one się wrzucą na pierwsze wolne miejsce w podręcznym ekwipunku. I to samo tutaj. Stakuję do tego żelaza, co już mam w plecaczku. No.
I niestety tak to działa. No ale cóż. Dobra, to będziemy iść w kimę. Mam nadzieję, że aż tak się bardzo nie zacinało. Przynajmniej nie było tego widać. No i cóż, subskrybujcie, komentujcie. Łapki w górę oczywiście. I więcej odcinków wkrótce. Już tak się potem nie będzie zacinać, bo już wyjdzie Optifine pod 1.8 i nie będzie takich zacinek, jak teraz są. Przynajmniej mam nadzieję. No to dobra, kończymy. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Więcej spontanicznych reakcji, krzyków, wystraszeń się, ruszania myszką w ten sposób. Już wkrótce. Cześć.